Cześć! W tym odcinku chciałabym opowiadać Wam o wyzwoleniu się spod wpływu narcystycznego rodzica, ale trochę z innego punktu widzenia i trochę z innej perspektywy niż może mieliście okazję tego słuchać. Wyzwolenie się spod wpływu narcystycznego rodzica jest obecnie dosyć szeroko poruszonym tematem tutaj na YouTubie, ale też w innych przestrzeniach. Pewnie dlatego, że dużo osób budzi się gdzieś do swojej prawdy i budzi się do możliwości w ogóle wydostania się z tego typu relacji, ale bym powiedziała bardziej z tego typu zależności. Dlaczego od tego zaczynam? Bo tak naprawdę wyzwolenie się spod wpływu narcystycznego rodzica jest wyzwoleniem się spod wpływu programów, jest wyzwoleniem się spod wpływu matrycy rodzica, ale też jakby koniecznością czy też decyzją podjętą przez taką osobę do, do zajęcia się sobą, do czasami odwrócenia się od współzależności, symbiozy, czy też takich powiązań, które trzymają taką osobę właśnie w ryzach, jeżeli chodzi o, o relacje z tego typu rodzicem. I jest tak naprawdę taką osobistą decyzją bardzo często skonfrontowania się z tym, z kim tak naprawdę tworzyło się taką relację i skonfrontowania się bardzo często z trudnymi emocjami, które gdzieś tam na bazie współuzależnienia, zależności, symbiozy, czy też takich różnych gierek emocjonalno, emocjonalno-relacyjnych powstały. Wyzwolenie się spod wpływu narcystycznego rodzica jest decyzją bardzo trudną, ponieważ wiąże się bardzo często z podjęciem działań, które społecznie mogą być bardzo źle postrzegane i tak się często niestety dzieje. Początkowa faza wybrania siebie i początkowa faza rozpoczęcia przykładowo leczenia psychologicznego, czy też jakiejkolwiek innej formy wsparcia wiąże się bardzo często z agresją rodzica i z niezrozumieniem, ale też z nastawieniem otoczenia przeciwko takiej osobie, czy też w taki sposób manipulowania otoczeniem, czasami robię, robienia tego w sposób świadomy, czy też nieświadomy, ażeby taka osoba, która podejmuje decyzję o wybraniu siebie, o ucieczce z tak trudnych, bardzo trudnych współzależności, no, wyglądała po prostu na osobę czasami niezrównoważoną emocjonalnie, czy też na osobę, która jest egoistą i gdzieś tam w sposób zupełnie niezrozumiały właśnie dla takiego rodzica wybiera powrót do siebie wybiera taką ścieżkę, a nie inną. Oczywiście to nie jest w taki sposób nazywane, że taka osoba przykładowo właśnie wybiera siebie, czy też próbuje odzyskać siebie, ale bardziej jest to nazywane w taki sposób, że mm, no taka osoba gdzieś tam postawiła się przeciwko rodzicu, nie szanuje takiego rodzica, bądź też e, zupełnie totalnie postradała zmysły, czy też postradał zmysły i stał się totalnym egoistą. Prawda, jak zapewne wiedzą osoby, które przeżyły takie historie, bo tutaj naprawdę trzeba <laughs> powiedzieć o przeżyciu, bo część osób kończy w szpitalach psychiatrycznych, są też osoby, które popełniają samobójstwa, tkwiąc w tego typu zależnościach albo próbując z, nim, z nich wyjść, bo przypadki są różne. Ale no te, to osoby, które jakby znają temat, doskonale wiedzą, jak trudno jest wyzwolić się z tej matrycy właśnie zależności i tworzonej przez lata symbiozy i takich połączeń właśnie z rodzicem, który nie ma połączenia ze sobą, bo ja to raczej tak nazywam. Natomiast, tak jak powiedziałam w poprzednim nagraniu, zarówno w tym, jak i w każdym innym przypadku, to, co trzeba zrobić, to po prostu zająć się sobą i rozpocząć leczenie, rozpocząć szukanie wsparcia, rozpocząć yy, próbę, chociaż na początku, yy, przeżycia tej delirki emocjonalnej, która pojawia się jak syndrom odstawienny tak naprawdę, kiedy zaczynamy zajmować się sobą. Próbować poradzić sobie z poczuciem winy, z tymi trudnymi emocjami, które gdzieś tam pojawiają się właśnie w naszych duszach. W ogóle y, próbować odzyskać kontakt ze swoją duszą, która może być tak podziurawiona i tak gdzieś poharatana y, tymi różnymi schematami, które gdzieś tam się nawarstwiły przez lata, że trudno nam jest w ogóle złapać kontakt ze sobą i y, odzyskać zaufanie do siebie. Tu się bardzo często pojawia też dysocjacja, derealizacja, różne jakby sytuacje, które powodują, że są takie osoby, które wręcz latami tkwią w mentalności ofiary, latami tkwią w takim szoku i niezrozumieniu, jak mogły tak długo pozwalać sobie, załóżmy, na jakieś tam traktowanie. Są też osoby, które latami wracają do tego re- typu relacji. Tutaj też potrzeba czasu i potrzeba dużej świadomości i edukacji, żeby zrozumieć, co tak naprawdę się dzieje w, tak, w tego typu relacjach. Są też osoby, które odzyskują siebie i dostają nowe życie. A to nowe życie zbudowane jest właśnie na totalnym zajęciu się sobą i na przetransformowaniu siebie, uzdrowieniu siebie, rozpoznaniu w sobie mechanizmów, które mieliśmy, rozpoznaniu w sobie programów, które powodowały, że wchodziliśmy w pozycję, załóżmy, uległą w stosunku do takiego rodzica, że tkwiliśmy we współuzależnieniu, rozłupanie tak naprawdę całej tej skorupy, która stworzyła się w wyniku tego, ta, takich relacji. No ale też, o czym będę tutaj nieraz wspominała i już wspominałam w poprzednim nagraniu, podążanie właśnie drogą prawdy, bo tak naprawdę to nie jest rozwiązanie jakby zatrzymanie się na takim przeświadczeniu, że się miało narcystycznego rodzica, ale rozwiązaniem jest bardziej próba jakby rozgryzienia prawdy, jakby co tam się tak naprawdę wydarzyło, co się wydarzyło w rodzie, zrozumieniem też tego, że nie jesteśmy jedną jakby ofiarą całej tej sytuacji, że tych ofiar jest więcej, przy jednoczesnym budowaniu siebie, odbudowywaniu swojej siły emocjonalnej, może pierwszy raz w życiu, no, przejściu bardzo trudnych czasami sytuacji z często ratownikiem, którym się było, z osoby, która pozwalała się wykorzystywać emocjonalnie, z osoby słabej psychicznie do osoby, która właśnie jakby wchodzi w ten drugi biegun miłości do siebie, asertywności i no i takiego balansu. Może to nie, nawet nie jest drugi biegun, bo drugi biegun to jest ten biegun taki przeciwległy, trochę drastyczny, który też często się pojawia, kiedy budzimy się, kiedy zdajemy sobie sprawę z tego, co tak naprawdę się działo w naszym życiu. No to, to tam też często jest agresja, często są negatywne emocje, próba gdzieś tam może zemszczenia się na kimś, udowadniania swojej racji, a ta równowaga pojawia się wtedy, kiedy opuszczamy ten biegun pierwszy, drugi i wracamy do środka, takiego względnego środka, gdzie właśnie jest zaufanie do siebie, gdzie jest proces indywiduacji, proces poskładania siebie, proces w ogóle dotykania swojej tożsamości. Będąc dzieckiem rodzica narcystycznego, ta tożsamość bardzo często się nie wykształciła. Są osoby, które na poziomie duszy utknęły w wieku nastoletnim, niektóre w wieku dziecięcym. Taki rodzic bardzo często nie jest w stanie dopuścić myśli do tego, żeby osoba, żeby takie dziecko właśnie wykształciło tą dorosłą tożsamość, zatrzymując tak naprawdę, może czasami nawet nieświadomie takie dziecko w wieku nastoletnim, dorosłego w wieku nastoletnim, mówię o takim poziomie duchowym. Taka osoba dorosła z tą mentalnością nastolatka nie jest w stanie postawić zdrowych granic, nie jest w stanie wybrać siebie, bo jest w schematach poczucia winy, współuzależnienia, w schematach ratowania rodzica, symbiozy. No, nie jest w stanie tak naprawdę stworzyć też związku małżeńskiego, a nawet jeżeli tworzy taki związek, to tam bardzo często dochodzi do tworzenia różnych trójkątów emocjonalnych i, no i niestety to wszystko powoduje, że na długo, długo, długo taka osoba dorosła może tak naprawdę na poziomie ducha, na poziomie takiego swojego wnętrza funkcjonować w zupełnie innym świecie niż w świecie osoby dorosłej. No i żeby właśnie do tej dorosłości wrócić, trzeba się niestety, ale z tej matrycy wyrwać i stworzyć jakby swój świat. Później to, co się dzieje, bo czasami dochodzi do, do wybaczenia, do drogi pojednania, o której będę mówiła oczywiście szerzej gdzieś tam w kolejnych nagraniach. To są kolejne historie, które będę Wam opowiadała, natomiast ja tutaj w tym nagraniu dzisiejszym chciałabym Was zachęcić właśnie do odwagi, do nadziei i do tego, że naprawdę da się przejść tą drogę i owoce tego są naprawdę niesamowite, nawet jeżeli wychodzimy trochę jak po wojnie emocjonalnej, swojej wewnętrznej z tego typu procesów, to owoce tego są warte tej drogi, bo odzyskujemy siebie. Po raz pierwszy może, czasami są to osoby czterdziestoletnie, czasami pięćdziesięcioletnie, a czasami nawet sześćdziesięcioletnie. Po raz pierwszy takie osoby dotykają siebie, leczą swoje rany, stają się dla siebie swoim wewnętrznym rodzicem, ale też po raz pierwszy może mają w ogóle możliwość bez poczucia winy i bez bycia karanym emocjonalnie czy też fizycznie za to być sobą, stać po swojej stronie, no i przede wszystkim budować zdrowe i wartościowe relacje z innymi, tworzyć zdrowe, wartościowe relacje z partnerami czy partnerkami, a, to, a co chyba najważniejsze też stawać się rodzicem dla swoich dzieci, bo tak naprawdę rodzic, który jest skierowany uwagą do swoich rodziców w sposób toksyczny, przywiązany emocjonalnie, nie jest w stanie stać się w energii ani w duchu tym rodzicem dla swojego dziecka. To jest po prostu niemożliwe. Więc tak jak y, mówi Jezus y, o tym, że małżeństwo może stworzyć osoba, która wyszła z domu, to właśnie dotyczy tej sytuacji. To nie jest wyjście z domu fizyczne, ale wyjście z domu emocjonalne. I oczywiście to nie chodzi o to teraz, że jakieś, jakieś tam małżeństwa są niewartościowe, czy nie takie, jak powinny być, ale uzdrawiając właśnie te toksyczne mechanizmy w sobie, przywiązania do rodziców, będąc osobami dorosłymi, jesteśmy w stanie właśnie stworzyć dom na zasadach dorosłych, będąc osobami dorosłymi, dojrzałymi, odpowiedzialnymi i przede wszystkim wyzwolić się właśnie spod wpływu toksyczności, emocjo- jakichś tam emocjonalnych zależności ze swoimi rodzicami. Do tego Was zachęcam, żeby zajmować się właśnie takimi procesami poprzez zajęcie się sobą. To zdanie będę powtarzała chyba tutaj milion razy, bo tylko ta droga jest drogą do całkowitego wyzwolenia się z tych sytuacji, o których opowiadam, plus dodatkowo do wyzwolenia się też z mentalności ofiary, żeby właśnie nie pozostać po wydostaniu się z takich wydarzeń w tej siatce ofiary, bo to tak czy siak trzyma nas znowu w tyle, a nie jesteśmy w stanie żyć pełnią życia tu i teraz. Zapraszam Was do wysłuchania tego odcinka, ale też każdych kolejnych. Jeżeli spodoba Wam się to nagranie, będę bardzo wdzięczna za kciuka, a tymczasem do usłyszenia.